Witajcie na kolejnej porannej jodze z serii Poczuj się lekko. Usiądź sobie wygodnie, z wydłużonym kręgosłupem, z otwartą klatką piersiową. Ułóż wygodnie swoje ręce, ułóż wygodnie swoje nogi. Weź sobie jeden długi, głęboki wdech, długi, swobodny wydech. I zacznij stopniowo kierować wszystkie swoje myśli w kierunku oddechu. Wszystko inne zostaw poza matą. Podążaj swoją uwagą za każdym wdechem i każdym wydechem. Zaobserwuj, jaki ten oddech jest teraz. Jaki jest Twój wdech, jaki jest Twój wydech. Jak długi, jak głęboki. Zaobserwuj, jak długo trwa każda faza Twojego oddechu. Policz na wdechu, policz na wydechu. I spróbuj teraz wydłużyć krótszą fazę oddechu do tej dłuższej. Spróbuj wyrównać wdech i wydech. Zaobserwuj, jak wraz z wydłużeniem i pogłębieniem swojego oddechu rozluźnia się Twoje ciało. Poczuj, jak napięcia zgromadzone w Twoim ciele stopniowo odpuszczają. Spokojny wdech i spokojny wydech.
Weź sobie jeszcze jeden oddech. Otwórz powoli swoje oczy, z wydechem przenieś ręce bokiem w górę, złącz dłonie i z wydechem opuść dłonie na wysokość serca. Wdech, ręce bokiem w górę, wydłuż swój kręgosłup i wydech. Powtórzmy 3 razy wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. I przejdziemy sobie teraz do pozycji dziecka w wersji embrionalnej. Stopy kolana są złączone, ręce wzdłuż tułowia, tak żeby dłonie ułożone były przy stopach. I pozwól, aby w tej pozycji Twój kręgosłup delikatnie się zaokrąglił. Niech Twoje barki, ramiona spłyną swobodnie do maty. Głowa podparta, możesz sobie przetoczyć głowę po macie, spoglądając raz na prawą, raz na lewą stronę. Rozluźnij swoją szyję, rozluźnij kark. Zostaw głowę w centrum. Odłożymy sobie teraz lewą dłoń z boku na macie. Wyciągniemy prawą nogę do boku. Noga jest wyprostowana i przenieś prawą rękę daleko w bok. I z wydechem przejdź z powrotem do pozycji dziecka w wersji embrionalnej. I druga strona. Prawa dłoń na matę, wyciągnij lewą nogę, lewą rękę wydłużając bok ciała. I wydech, powrót. Wdech, wydłuż swój prawy bok ciała i wydech. Wdech, wydłuż lewy bok ciała i wydech. Wdech, delikatnie wycofaj prawy bark, spójrz w górę i wydech. I wdech. I wydech. Płynne ruchy, płynny oddech. Poczuj z każdym wdechem, jak otwiera się bok Twojego ciała, jak otwiera się klatka piersiowa. A z wydechem swobodnie przechodź do pozycji dziecka. Wdech i wydech.
I z kolejnym wdechem przejdź sobie na lewą stronę i zatrzymaj się tutaj. Weź wdech, z wydechem odłóż prawą dłoń na matę, skieruj lewy piszczel równolegle do długiej krawędzi maty i przenieś prawą stopę do przodu na zewnątrz prawej dłoni. Z wydechem wyciągnij przód swojego ciała, odpychając się od dłoni i z wydechem doklej całe dłonie do maty. Poczuj wydłużenie kręgosłupa, czubek głowy delikatnie wyciąga Cię do przodu, wzrok skierowany między dłonie. Spokojny wdech i wydech. I wycofaj prawą nogę z powrotem do tyłu, skieruj lewy piszczel równolegle do krótkiej krawędzi maty, unieś swoje ciało w górę i z wydechem opuść prawą dłoń na prawą łydkę, prawe udo i wyciągnij lewą rękę, wydłużając lewy bok swojego ciała. Weź wdech, unieś swoje ciało i z wydechem odłóż lewą dłoń na matę i wyciągnij prawy bok swojego ciała. Delikatnie wycofaj prawy bark, spójrz przed barkiem w górę, otwierając jeszcze mocniej swoją klatkę piersiową. Weź wdech i z wydechem powróć do pozycji dziecka i z wdechem przejdź na drugą stronę. Poczuj wyciągnięcie lewego boku swojego ciała. Wydech, odłóż lewą dłoń i przenieś lewą stopę po zewnętrznej stronie lewej dłoni. Z kolejnym wdechem wejdź na opuszki palców dłoni, wydłuż przód swojego ciała i z wydechem doklej dłonie i pozostań z wydłużonym kręgosłupem. Czubek głowy cały czas delikatnie ciągnie do przodu, wzrok skierowany między dłonie. I pozostań na dwa oddechy. I wycofaj teraz lewą nogę. Raz jeszcze wyciągnij lewy bok swojego ciała. Wdech, unieś ciało i wydech, odłóż lewą dłoń na lewe udo, lewą łydkę i wyciągnij prawą rękę po skosie w górę. Tym razem poczuj otwarcie prawej strony ciała. Weź wdech, swobodny wydech. Z wdechem unieś ciało, ręce do boku i wydech, prawa dłoń na matę, lewa ręka do boku. Wycofaj lewy bark, otwórz klatkę piersiową i spójrz w górę.
Aktywnie odpychamy się od prawej dłoni. Weź wdech i wydech, pozycja dziecka. Z kolejnym wdechem kręg po kręgu unieś swoje ciało do siadu na piętach, głowa na samym końcu. Odłóż sobie dłonie na kolanach, z wydechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i wydech, koci grzbiet. Kręgosłup zaokrąglony, wdech, klatka piersiowa w przód, wzrok w górę i wydech. Wdech, pozycja krowy i wydech, koci grzbiet. Wdech i wydech. Raz jeszcze wdech, raz jeszcze wydech. Z wdechem klatka piersiowa w przód, wzrok w górę i wydech, zostań w neutralnej pozycji kręgosłupa. Przejdź sobie do klęku podpartego, ustaw swoje dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, odepnij się aktywnie od dłoni. Z wydechem unieś prawą nogę w górę. Noga jest wyprostowana, stopa jest aktywna. Kręgosłup pozostaje wydłużony i z wydechem lewa stopa idzie między dłonie. Z wdechem unieś ciało, unieś ręce w górę, wydłużając przód swojego ciała. Rozluźnij barki, oddal je od uszu. Długa szyja i pozostań tutaj na jeszcze jeden spokojny wdech i wydech. Z wydechem odłóż dłonie na matę, wdech odepnij się od dłoni i wydech wycofaj lewą stopę do tyłu. Odstaw stopę na matę i skieruj piętę do maty, wydłużając z tyłu lewej nogi. Skręć prawy piszczel równolegle do krótkiej krawędzi maty i wyciągnij lewy bok swojego ciała. Wdechem unieś lewą nogę, unieś lewą rękę. Mięśnie brzucha są aktywne, lewa noga wyprostowana, stopa aktywna. Wydech, zegnij lewą nogę w kolanie, skieruj stopę do pośladka, chwyć dłonią za stopę. I teraz stopa napiera na dłoń, dłoń napiera na stopę i oddalamy stopę od pośladka. Poczuj otwarcie klatki piersiowej. Wyprostuj lewą nogę, wyprostuj lewą rękę, odłóż dłoń na matę i wróć do klęku podpartego. I z wdechem unieś prawą nogę w górę. Noga jest wyprostowana, stopa aktywna. Odepchnij się od dłoni. Kręgosłup pozostaje wydłużonym. Przenieś sobie teraz z wydechem stopę do przodu, unieś ciało, unieś ręce w górę. Poczuj wydłużenie z przodu swojego ciała. Odłóż dłonie na matę, wycofaj prawą nogę do tyłu, odstaw stopę na matę i poczuj wydłużenie z tyłu nogi.
Dociśnij prawą stopę, unieś prawą rękę, wydłużając prawy bok swojego ciała. Delikatnie wycofaj prawy bark i spójrz w górę do sufitu. Z kolejnym wdechem unieś prawą nogę, unieś prawą rękę. I spróbuj chwycić za stopę i przyciągnąć stopę do pośladka. Poczuj intensywne otwarcie klatki piersiowej. Delikatnie wypchnij biodra do przodu. Opuść teraz stopę, wyciągnij raz jeszcze prawy bok swojego ciała i wydech, odłóż dłoń, odłóż stopę do klęku podpartego. Wdech, pozycja krowy, wydech, koci grzbiet. Wdech, kręgosłup delikatnie wklęsły, wzrok do przodu i wydech, kręgosłup zaokrąglony, broda do mostka. Wdech i wydech. Wdech, pozycja krowy i wydech, koci grzbiet. Wdech i wydech. Z wdechem kręgosłup w neutralnej pozycji, z wdechem unieś lewą nogę wyprostowaną w kolanie. Weź wdech i z wydechem przenieś stopę do boku, tak żeby była w jednej linii z prawym kolanem. Noga jest wyprostowana i przenieś dłonie daleko do przodu. Zwróć uwagę, żeby biodra cały czas zostały nad kolanami. Między łydką a udem jest kąt prosty. Dłonie rozstawione na szerokość barków bądź delikatnie szerzej, tak żeby było Ci wygodniej, głowa podparta. I z każdym wydechem schodzimy klatką piersiową delikatnie w dół. I z wdechem unieś swoje ciało z powrotem w górę i z wydechem wycofaj pośladki do tyłu. Prawy pośladek na prawej pięcie, lewa noga cały czas wyprostowana, palce stopy skierowane w górę. I z kolejnym wdechem powoli unieś swoje ciało, barki nad dłońmi. Z wdechem unieś lewą rękę w górę i z wydechem przenieś lewą rękę pod tułowiem maksymalnie do prawej strony. Odłóż lewy bark, ramię i przedramię, wnętrze dłoni skierowane w górę. Wyciągnij swoją prawą rękę daleko do przodu. Spokojny wdech i wydech. Prawa dłoń wraca na wysokość twarzy, odepnij się od dłoni, unieś lewą rękę w górę i z wydechem odłóż dłoń na matę. Wdech, unieś lewą nogę i odstaw ją z powrotem do klęku podpartego. Wdech, unieś prawą nogę w górę. Noga wyprostowana, stopa aktywna.
Weź wdech i z wydechem przenieś stopę do boku, ustawiając stopę w jednej linii z lewym kolanem. Wyciągnij dłonie daleko do przodu i z wydechem odłóż czoło i zejdź klatką piersiową delikatnie w dół. Możesz złączyć swoje dłonie i odłożyć czoło na grzbietach dłoni, wtedy pozycja będzie mniej intensywna. Odepnij się od dłoni z wdechem, unieś swoje ciało i z wydechem wycofaj pośladki. Oprzyj sobie lewy pośladek na lewej pięcie, prawa noga wyprostowana, stopa aktywna. Kręgosłup wydłużony. Z wydechem powrót. I z kolejnym wdechem unieś prawą rękę w górę i wydech pod tułowiem przenieś rękę maksymalnie do lewej strony. Wyciągnij lewą rękę do przodu i z każdym wydechem staraj się dokręcać swoje ciało do lewej strony. Biodra cały czas w górze. I z wydechem odepnij się od lewej dłoni, unieś prawą rękę i wydech odłóż dłoń na matę. Wdech unieś nogę i odstaw ją z powrotem do klęku podpartego. Dłonie pod barkami i zaczynamy przenosić z każdym wydechem biodra do boku. Delikatne skręty. Nie musisz całkowicie odkładać bioder, tylko zostawiamy je delikatnie nad matą. I zaczniemy sobie teraz wykonywać okrężne ruchy swoim ciałem. Z każdym wdechem ciało idzie delikatnie do przodu, z wydechem wycofaj pośladki do pięt. I zmiana kierunku, okrążenia w drugą stronę. Staraj się, żeby kręgosłup pozostawał cały czas wydłużony, wzrok skierowany do maty. Powoli wygaś ten ruch i wycofaj pośladki do pięt do pozycji dziecka. Stopy złączone, kolana mogą być delikatnie szerzej, czoło na macie, rozluźnij swoje barki, ramiona. I weź sobie spokojny oddech. Z wydechem powoli unieś swoje ciało do siadu na piętach. I dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą praktykę. Namaste.